Cześć wam, dzisiaj STAGHOUND. <clears throat> Gra z nami Daszew 2K. Kolega jedzie z dosyłaczem, stabilizatorem i nie pamiętam, jak się nazywa, z wykrywaniem. <clears throat> Przepraszam. Jesteśmy szósteczką. Kołowiec średni, aczkolwiek trzeba pamiętać, to nie jest taki kołowiec typowy jak EBR czy reszta. Prędkość maksymalna jego to 60 km. Obrót wieży 48, więc obrót wieży jest bardzo fajny. Obracanie się 30 stopni. Niby dużo, ale jakoś według moim zdaniem mało. Jak na kołowiec powinien się to lepiej obracać, one są raczej takie oporne w obrocie. Co tu mogę powiedzieć? Pancerz? No pancerza nie ma, tak? Na kadłubie mamy 22 z przodu, 13 i 10 z boku i z tyłu. Pancerz wieży, no też niewiele więcej, bo 51 z przodu, 24 i 16. Choć fakt, zdarza mu się coś tam zrykoszetować tą wieżą, bo ma tą taką trochę powyginaną, ale to trzeba i tak mieć szczęście. Tak, alfę mamy 125, średnia penetracja 138, 120. Na zwykłych pestkach, na goldowych 190, 160. Na OPK-ach wozi tylko dwie sztuki, 38, więc raczej rzadko używa. W opisie na wocie można znaleźć, że to jest snajperski czołg średni. To wam powiem, że tak średnio z tym snajpieniem przy celności 0,38 potrafi działo krzaczyć. Czas celowania 2,2, ładowanie 3,8, alfa 125, co daje nam jakiś DPM około 2000, niecałych 2000. Oczywiście załogą możemy to polepszyć, ale no tak nie jest jakoś mega szałowo. Pamiętajmy, że jesteśmy na szóstym tierze. Walczymy na mapce Zatoka Rybacka i mamy bitwę na piątki i czwórki. Co ważne w tym czołgu, jest 50 sztuk amunicji, to nie jest jakoś mega dużo, bo można wystrzelać 16 pocisków około w jedną minutę, więc w 4 minuty możemy nie mieć amunicji. Także trzeba naprawdę dobrze celować, żeby nie zmarnować strzału.
I cóż, no jako rola średniego czołgu snajperskiego, no to raczej czołg nadaje się. Jak nim trochę grałem, gra się nim całkiem przyjemnie. Spamerskie działo robi swoje, ale jak widzicie, no tu będzie sporo fragów. Na razie się to nie zapowiada. Kolega ma dopiero 124 obrażenia. Ale musi pamiętać, że kołowiec to nie jest typowy kołowiec jak nasze francuskie kołowce lighty. Tym kołowcem raczej średnio się pospotuje. Można go zrobić jak spotera, tak? Założyć takie te usprawnienia, ale on raczej się nadaje jako spotter pasywny. Gdy wiemy, że są pojazdy, które tak aż mocno nas nie wykryją. I wiemy, że nie ma lightów, tak jak tutaj w tej bitwie. No nie, tu są lighty, 3 lighty, więc kolega ryzykuje bardzo dużo. W ogóle jest bardzo ryzykowny wyjazd w tym momencie. Wolverine odwrócony w drugą stronę. Kolega strzela na auto-aimie. I skończył tego Wolverina, wysłał go do garażu. KW2 bardzo niebezpieczny czołg. Artyleria dla nas jest bardzo, bardzo niebezpieczna. Bo przy naszym nikłym pancerzu może nam zrobić bardzo dużo krzywdy. Jest 6 do 8. 6 do 9. <clears throat> Zaczyna się robić nieciekawie. Kolega zajął tą górkę z miastem. No, będzie próba objazdu tej KW2. Ale fart weszło z podpaleniem. No, na nasze szczęście artyleria nie trafiła. My już mamy 1300, 1200, 1400 uszkodzeń prawie. I trzeciego fraga.
Widzicie, on tak skręca raczej jak typowy czołg. Nawet chyba gorzej niż niektóre czołgi średnie. O, artyleria zawsze piękny kąsek. Dała nam czwartego fraga. Kolega jeździ na oddalonym kamerze. Wykorzystuje to, że można zrobić pogląd mapy. Teraz walka z Crusaderem. Kosztowało nas to trochę HP. Teraz Cruiser. Z drugiej strony mapy. Zostało trzech, właściwie to dwóch graczy z kolegą. Widzicie, wcale nie jest tak łatwo trafić. Kółko jest dosyć spore. I znowu podpalenie, ale kolega ma szczęście dzisiaj. Mamy szóstego fraga. Zrobiło nam się 2600 obrażeń praktycznie. Jackson nie widzi. Kolega musi mieć dobrą załogę. O, jednak jest spot. Kolega udaje, że się wycofuje. Zmienia lekko pozycję. Poszuka sobie na pewno innego krzaka, którego będzie mógł wyświetlić i trochę postrzelać. Mamy już 3000 obrażeń. Przed nami Cruiser. Czwóreczka. No, na auto będzie ciężko trafić. Mamy siódmego fraga.
Zostało trzech przeciwników. M6 chyba pojedzie na spota. Chociaż nie. A moim zdaniem powinna, bo to szósteczka. Z dość twardym pancerzem z przodu, więc powinna spróbować wyspotować te dwa czołgi. To wyczekiwanie na błąd. Kolega jedzie chyba po artylerię. Zdecydował się najpierw wyrwać fasta. Myślę, że dobry pomysł, bo ona może zrobić może być dużym problemem, jak dobrze trafi. Teraz trzeba mieć tylko szczęście i zajechać ją w taki sposób, żeby lepiej była od boku albo od tyłu. Także mamy artylerię. I artylerii już nie ma. Dała nam to ósmego fraga. Kolega zabezpieczył sobie medal. Ma 3,5 tysiąca obrażeń. Trochę przyspieszymy, bo mapy przecież wszyscy znamy. O, T28, czyli wycofali się do obrony. Mamy dziewiątego fraga. O, i teraz będzie 10., czy kolega ucieknie? Oj, ten strzał nie mógł wejść, nie musiał wejść, to bardzo fajnie weszło. I to tak samo.
Także mamy 10 fragów. Także tu było wiele szczęścia przy tych strzałach w ruchu. Kolega za bitwę zrobił odznakę mistrzowską Asa Pancernego, medal Pasiuciego za dwie artylerie, medal Poola za 10 fragów, medal Nadina, medal Duży Kaliber oraz Top Guna. Kolega w bitwie zrobił 3803 obrażenia, w tabelce miał 1785 expa, 10 fragów. W bitwie tej nie zarobił, chociaż gra na koncie premium, wyszedł 469 srebra na minusie. Bitwa bardzo fajna, bardzo udana. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych filmów. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia. Cześć.